Cześć moi drodzy, ja jestem Mac, a to jest kolejny odcinek z gry Gothic dwa Noc Kruka. Yy, I dzisiaj, moi drodzy, chciałbym troszeczkę pozabijać tych stworów znowu. Yy, wiem, że to może się robić troszeczkę nudne, ale no niestety muszę tutaj pozabijać yy, te stwory. No i do tego mm, coś czuję, że pod koniec yy, właśnie yy, odcinka podejdziemy do miasta Khorinis i tam bym pouczył się naprawdę no, jakichś ciekawych rzeczy, typu siła na przykład. No i zobaczycie, co bym mógł kupić za broń jaką ciekawą, bo tutaj mamy naprawdę duży wybór teraz w tym dodatku. Jeśli chodzi właśnie o miecze i kusze, więc zobaczymy, co tam będziemy mieli ciekawego. No i oczywiście to kupimy. Nie wiem, jak z kasą stoję dokładnie, znaczy tam mam ponad chyba tysiąc pięćset, no prawie tysiąc pięćset sztuk złota. No ale nie oszukujmy się, to jest chyba troszeczkę mało. Tego, że taki porządny miecz to tak w okolicach dwóch tysięcy sztuk złota teraz kosztuje. No więc zobaczymy, jak to będzie. Dzisiaj właśnie skupimy się na tej okolicy, bo tutaj byłem tak e, przejściowo, że tak bym to nazwał. Tak, tylko wiecie, przeszedłem w tym miejscu i tak naprawdę nic więcej tutaj nie robiłem. I chciałbym też pójść na czarnego trolla.
Nie ma czego plądrować.
To jest, moi drodzy, jedyne zwierzę, za które możemy dostać właśnie tutaj w Gothicu dwójce, tam gdzie jest zielona kraina oczywiście, czyli Khorinis, e, najwięcej punktów doświadczenia, bo aż tysiąc dostajemy, co jest według mnie naprawdę dużą ilością, więc na pewno pójdziemy na czarnego trolla. No i tam, z tego co wiem, on pilnuje, czyli obok właśnie rezydencji czarnego trolla, wow, myślałem, że to jest ścieżka, znajduje się e, fajny miecz. No i chciałbym go zdobyć, zobaczymy też, jaki to jest. Więc dzisiaj dużo nas czeka atrakcji, szczerze mówiąc. E, ja tak mi się zdaje, że filmik właśnie z samym zabijaniem czarnego trolla wam troszeczkę przyspieszę. No bo czuję, że będę go bił bardzo długo, a tego właśnie nie chcę, żebym bił samego czarnego trolla przez dziesięć minut. To wam to skrócę powiedzmy do minuty, żeby wam się to szybciej i milej oglądało. Mamy dwa topielce, źle, źle, w które nie mogę w ogóle trafić.
Jeden nie żyje. No zgiń. Dobrze. Już mnie naprawdę strach wziął, że zginę. Mm, tutaj zauważyłem, że jest jakaś jaskinia. Wejdźmy tam do niej. Oby goblinów była jaskinia, bo z pełzaczami nie chcę za bardzo walczyć. Znaczy pełzacz sam jest spoko, ale e, ten pełzacz wojownik, no to już jest grubsza liga. Dobrze. Co my tutaj mamy ciekawego? Tu jakieś jest wejście, są jakieś drzwi. Hmm, można otworzyć je. Zabijmy chrząszcze. czterdzieści doświadczenia będziemy mieli za to. Dobrze. Zawsze coś. <clears throat> Kuferek. Otwórzmy kuferek. No, oczywiście, jak zwykle nie umiem otwierać zamków.
Nie znam się na otwieraniu zamków.
Dobrze, w takim razie idziemy dalej. Tu mamy jakąś dziwną kratę. Za bardzo nie wiem, jak to, jak to otworzyć. A tutaj mamy goblina. Przepraszam, liczba mnoga, gobliny. Ojoj, wojownik gobliński. I level, świetnie, pięknie. Ach, jak ja kocham ten widok. Ile już mamy punktów? No, pięćdziesiąt jeden punktów nauki, to jest naprawdę dużo. Wszystko leci, już wam od razu mówię, w ten, w siłę. Te punkty nauki. I mamy kamienną tablicę, świetnie. Dobrze, wejdźmy teraz tutaj jeszcze. Mamy dwa kuferki, zapewne nie mogę ich otworzyć. Wow, mogę. Trochę złota. Tutaj. O, jeszcze więcej. Może być. Znalezisko jeszcze tak, można powiedzieć, że ujdzie. Eee, Dobrze, więc tutaj już chyba nic nie znajdę ciekawego w tej jaskini. Tak samo mi się zdaje, że nic ciekawego już nie znajdę na zewnątrz, bo tutaj w okolicach wszystko już jest wybite. No ale oczywiście weźmy w tą, w te ręce kuszę. Jeszcze możemy tak obadać teren. Tak wiecie, do stu procent. No i okej, tutaj nic nie mamy. Więc moi drodzy, teraz ja może takie troszeczkę się wrócę i takie ala kółeczko zrobię. Pójdę na lewą stronę i będę mniej więcej przychodził w takim tajemniczym miejscu. Ja już wam kiedyś o nim mówiłem i to niejednokrotnie. Jednak teraz powiem, ale to już tak ostatni raz. No i wam te miejsce pokażę. Ognik mamy. I tam wyżej jest topielec. Spróbujmy jeszcze raz ognika zabić z kuszy. Nie wiem dlaczego, ale ja próbowałem naprawdę zabić ognika w Gothicu właśnie dwójce i nie mogłem go zabić. O, tutaj mogę! Dlatego ja się zawsze was pytałem, z czego zabić ognika. I ja ognika po prostu nie mogłem wtedy zabić.
Niczego nie znajdę.
Nie wiem, mi się chyba coś wtedy zbagowało. Tutaj natomiast mogę. No i próbowałem z kuszy go zastrzelić, ale nic to nie dało.
Tutaj jest dużo topielców, mamy jezioro dosyć spore. Dobrze. Zaraz właśnie będziemy w tym tajemniczym miejscu. Ja tam oczywiście wejdę. <clears throat> No i tak, moi drodzy. Tutaj mamy taką przestrzeń, małą przestrzeń. I jest tutaj takie niezauważalne, tajemnicze wejście do pewnego miejsca. Nie wiem, czy widzicie, ale tutaj te porosty tak ładnie opadają na ziemię. W ogóle bym z chęcią chciał wejść tam wyżej, ale nie da rady z tego, co mi się zdaje. No dobra, mniejsza z tym. No i zobaczcie, że to jest naprawdę mało widoczne wejście. Bo tutaj zasłaniają to, to te wejście krzakory. Ale zobaczcie, tutaj mamy jaskinię. I co my w tej jaskini mamy ciekawego? Mam nadzieję, że nic ciężkiego. Słyszałem pełzacza, ale tutaj chyba nie ma. I zobaczcie, no raczej miejsce, które rzuca się w oczy. Jest, co, co tak się po prostu każdemu może zdawać, że tutaj coś możemy znaleźć, że tutaj coś jest, jak to otworzyć, te płomienie, no nie wiem, czy coś z tego wylatuje, po co takie światła i tak dalej. Moi drodzy, tak naprawdę te miejsce w tej chwili dla nas jest bezwartościowe, nawet tego kufra na środku nie możemy otworzyć. No z drugiej strony akurat tylko musimy.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Słyszycie, że trzeba mieć jakiś klucz tutaj. No i moi, moi drodzy, te miejsce zostało stworzone przez twórców gry tylko i wyłącznie po to, żeby wypełnić pewną misję. A żeby wypełnić tą misję, trzeba być magiem ognia, czyli trzeba by było wstąpić do klasztoru. No ja niestety już jestem w straży miejskiej, czyli już swoją ścieżkę wybrałem. I gdy będziemy właśnie w klasztorze, no jak będziemy magiem ognia, to wtedy po jakimś czasie, tam wiecie, w postępie gry, dostaniemy misję chyba od Pyrokara o nazwie Próba Ognia. No i żeby wykonać tą misję, to moi drodzy, nie wiem, o co za bardzo chodzi właśnie w tej misji, ale żeby ją wykonać, to trzeba właśnie coś zrobić tutaj w tym pomieszcze-, w tym pomieszczeniu. Po prostu ta komnata, te pomieszcze-, te pomieszczenie zostało stworzone tylko i wyłącznie dla celów wykonania tej misji, o której już wam przed chwilą powiedziałem. Więc od razu wam mówię, że tutaj nic nie zdziałamy. Ten kufer, co widzieliście na środku i tam był klucz. Ja słyszałem kiedyś, że ten klucz posiada paladyn, który znajduje się w klasztorze. Nie wiem, czy kojarzycie, ale jest właśnie w klasztorze takie pomieszczenie z pomnikiem Innosa.
I w tym ogólnie pomieszczeniu konsekrujemy swój miecz. I właśnie obok tego posągu Innosa znajduje się paladyn. No i od niego, wow, można właśnie ten klucz wziąć. No ja tak próbowałem, ale niestety... Kurde. Ale niestety ten klucz nie działał. Czytałem bynajmniej, że on działa, ale niestety nie zadziałał, więc nie wiem, kto ten klucz tak naprawdę ma i co w tym kufrze się znajduje, to już tym bardziej nie wiem. Więc to jak dla mnie pozostaje zagadką. I jakbyście mogli, kto wie, to napiszcie mi w komentarzu, co w tym kuferku się znajduje. A naprawdę byłbym bardzo wdzięczny. Dobrze, zabijmy pełzacza. Ojoj, na styk. Ło, tak się trochę za, zapatrzyłem gdzie indziej. I naprawdę dużo brak, mało brakowało, abym umarł. Dobrze, wejdźmy dalej, jednak czuję, że zaraz będziemy mieli e, pełzacze wojowniki. Dziwne miejsce, w ogóle dziwne ściany takie czerwone są. Dziwnie to wygląda tak tajemniczo. Ale fajnie. No, szczerze mówiąc, rzadko takie są miejsca spotykane w Gothicu dwójce. By jakaś lawa tu płynęła, albo jakieś korzenie by wyrastały, no nie wiem, nie wiem. Dobrze, wojownika mamy, czyli do widzenia. <laughs> Nie dam rady z nim, a nie chce mi się bawić. Dobrze, więc teraz będziemy mniej więcej w okolicy szli czarnego trolla. No i go bym tam chciał właśnie go pobić. Trochę to mi na pewno potrwa, więc od razu was ostrzegam, że ten filmik będzie przyspieszony, gdy będę go bił. Jednak najpierw jeszcze normalnie, elegancko, śmiało, bez żadnych, wiecie, przyspieszeń będziemy sobie tam elegancko szli powoli. My w zasadzie już na miejscu jesteśmy, tu mamy tylko szczury dwa. Dobrze. No i właśnie w kolejnym odcinku troszeczkę jeszcze w mieście, w, mie w mieście posiedzę. No i wtedy bym... Co to jest? I wtedy bym chciał spróbować w końcu zdobyć ostatni ornament, kawałek ornamentu, który tutaj niedaleko się znajduje mnie. No i miejmy nadzieję, że już niedługo będziemy właśnie w Jarkentarze. Kamienna tablica widzę, bierzmy ją. Dużo tego jest naprawdę. Mam ich naprawdę już sporo. <clears throat> Goblinie Jagoda, pewnie. Fajne tutaj rzeczy są naprawdę i warto tego czarnego trolla teraz, no, że tak powiem, odwiedzić. No i jestem ciekaw, co on tam ma za miecz. Słoneczny aloes. Właśnie tą roślinę, moi drodzy, potrzebujemy dla wiedźmy Sagity dać. Ona jest tak naprawdę bezwartościowa.
Więc warto ją dać wiedźmie Sagicie i wtedy dostaniemy trochę punktów doświadczenia i może nas nauczyć tego, co umie. Dobrze, więc moi drodzy, ja ten filmik przyspieszam. No i on będzie tylko przyspieszony, gdy zabijam trolla. Resztę wam pokażę już w normalnym tempie. No więc zapraszam. Nie wiem, ile to potrwa, ale jakoś może z minutę, dwie. Mi na pewno z dziesięć minut, więc zaraz się widzimy. Dobra, moi drodzy, udało się go zabić w końcu. No, troszkę mi to zajęło, szczerze mówiąc. No i okej, teraz możemy śmiało tutaj sprawdzić, co mamy tutaj ciekawego. Hmm, jakiś pierścień był, katowski topór, szczaw królewski, rzadkie rośliny i fajne. Co jeszcze, co jeszcze? Mamy kamienną tablicę. Może być jakaś fajna ta tablica. Teraz pytanie, tu mamy taką fajną półeczkę. Jednak tu nic chyba nie ma. Jeszcze możemy tutaj zajrzeć. Tu chyba też nic ciekawego nie znajdę. No okej, więc mi się zdaje, że to było na... że to by było wszystko. O, widzę, że katowski topór to jest jedna z lepszych, że to jest najlepsza broń, jaką mam. Jednak tutaj to jest broń jednoręczna, to jest po pierwsze. Jednak nam brakuje sześćdziesiąt trzy punktów siły. Jak sami widzicie, trzeba inwestować w siłę. Bez dwóch zdań. Dobrze. Aha, jeszcze mieliśmy jakiś pierścień, chwila. Tak z ciekawości możemy sprawdzić, co to jest. Zamorski Gildii Araxos? Proszę, co? O co chodzi? Zamorski? Zamorski, czyli jest tak, to kojarzę jakby nad morzem, tak? E, Gildii Araxos. E, rzeźbiony pierścień. Nie wiem, co to jest.
Naprawdę nie wiem, o co chodzi. Nawet y, on jest bezużyteczny, tak prawdę mówiąc, bo y, nic nam nie dodaje. Y, dobrze, podejdźmy teraz tutaj do tego ciula. Nie wiem, jak on się nazywa. Grimbald chyba, coś takiego. No i on się na pewno zdziwi, jeżeli mu powiemy, że czarny troll nie żyje. Grimbald, tak, dobrze mówiłem. Podejdźmy do niego.
Czarny troll nie żyje. Dobra robota. Nigdy nie sądziłem, że zabicie tych bestii jest w ogóle możliwe.
Dobrze. E, czyli nam podziękował, nam pogratulował właśnie Grimbald. E, no i co, moi drodzy, tutaj już tak naprawdę więcej e, nic do pobicia nie ma. Jedynie jeszcze mogę tutaj sprawdzić mm, te okolice. E, no i ewentualnie e, teraz e, zakończymy odcinek. O, mamy kretoszczura, ale tam nie będę szedł, bo tam są szkielety. No właśnie, i na tym może etapie zakończymy odcinek, a w kolejnym podejdziemy do miasta Khorinis, no i ewentualnie wykonamy jakąś fajną misję. Dobrze, więc to by było na tyle w takim razie, moi drodzy. Zapraszam was serdecznie na jutrzejszy odcinek. Trzymajcie się, cześć!